Jest pięćdziesiąty rok przed naszą erą. Cała Galia została podbita przez Juliusza Cezara. Cała nie. Jest taka jedna mała osada w Armoryce, która wciąż i wciąż stawia opór najeźdźcom. Jest to oczywiście wioska Galów z Asteriksem i Obeliksem, którzy w niej mieszkają. Cześć, witam Was serdecznie u mnie na kanale, Szymon z tej strony. Powiem właśnie dzisiaj kilka słów o przygodach Gala Asterixa, a dokładnie Asterixa Legionisty. Komiks ten został mi udostępniony przez wydawcę, czyli Egmont Polska, w celach recenzenckich. No dobra, na początek kilka słów odnośnie konstrukcji tego albumu. Jak wszystkie te albumy w twardej oprawie składają się w zasadzie z trzech części, czyli mamy potężne materiały dodatkowe wstęp, gdzie skupiamy się przede wszystkim na okolicznościach powstania tego albumu, czyli lata sześćdziesiąte, podejście Francuzów do wojny, do w ogóle służby wojskowej i tak dalej, musztry i tych wszystkich pozostałych elementów, zabawa odnośnie różnego rodzaju formy i tak dalej. Później mamy właściwą historię, która zaczyna się na stronie na trzydziestej, trzydziestej piątej i po zakończeniu tej opowieści, która kończy się bardzo, prawie że bardzo klasycznie, czyli ucztą, mamy kolejne materiały dodatkowe, czyli od strony osiemdziesiątej do strony tam dziewięćdziesiątej szóstej. Kolejne materiały dodatkowe. No właśnie, ale co to jest za opowieść Asteriks Legionista? Tak bardzo, bardzo skrótowo. Można powiedzieć tak, że mamy sytuację, gdzie nasi bohaterowie dowiadują się, że jeden z Galów został uprowadzony, a można powiedzieć siłą wcielony do Legii Cudzoziemskiej, do zaciężnej armii Cezara i został wysłany do Afryki. Więc nasi bohaterowie wyruszają, by go uwolnić. Skrót, celowo pomijam pewien istotny fakt fabularny, bo chodzi o to, żebyście wszystkiego nie wiedzieli. Jak się do, dostaje, jak yy, wcielałem się nasi bohaterowie, znaczy wcielałem, oni uznają, że jedynym sposobem, żeby yy, odbić tego przyjaciela, czy tego Gala, to jest po prostu zaciągnąć się do armii. I to jest pretekst do bardzo, bardzo, bardzo dużej sytuacji, ilości sytuacji komicznych. Mnie ten humor bardzo bawi. Ja po prostu brechtam ze śmiechu wielokrotnie od momentu, gdy są pierwsze treningi, po marsze, po samą zakrętowanie, dostanie się na, w pobliżu e, miejsca walk, walki i sam finał tego komiksu, który mi się bardzo podoba. Klasyczna, perfekcyjna moim zdaniem kreska Alberta Uderzo. Po prostu uwielbiam tą kreskę, uwielbiam ten styl. On jest zarówno szczegółowy, jak i wykorzystanie po prostu na czterech kadrach. Możemy mieć po prostu scenę komiczną, która jest świetnie zarysowana. Raz, dwa, trzy, cztery. Genialne, moim zdaniem.
Dużo zabawy, dużo rzeczy dodatkowych można wyczytać właśnie z tych materiałów dodatkowych. Chociażby to, ile wynosiła służba wojskowa we Francji w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Tego nie wiedziałem. Bawił się, gość, bawili się Goscinny i Uderzo tropami, czy, czy może nie tyle tropami, co różnymi rodzajami typami, stereotypami różnego rodzaju postaci. Oczywiście bazują genialnie na tym, że mamy jakieś cechy danych nacji, charakterystyczne, rozpoznawalne, stereotypy odnośnie różnych krajów, czy mieszkańców tych krajów, no i wykorzystują, podkręcają na maksa, żeby po prostu cały czas się z tego śmiać. I komiks ten dla mnie w latach dziewięćdziesiątych, ta opowieść główna, była bardzo zabawna, jak ją śledziłem. I teraz po latach moim zdaniem się świetnie broni. I w ogóle, w ogóle nie czuć na, na tym tytule faktu, że on ma ile? Prawie sześćdziesiąt lat, jak tam chyba sześćdziesiąty siódmy, to będzie ile? sześćdziesiąty siódmy, trzydzieści parę, no ponad pięćdziesiąt, spokojnie ponad pięćdziesiąt. Nie, niesamowita sprawa, więc zdecydowanie mogę polecić ten komiks. Jeżeli lubisz Asterixa, jeżeli lubisz ten humor, to ten styl graficzny, te opowieści, to, to wydanie powinno Cię zadowolić. Ja jestem bardzo zadowolony. Po prostu ten Asteriks mnie bawi. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.